Kontynuujemy nasze porównanie ekspresów do kawy, automatycznego delonghi Magnifica Evo Next oraz kolbowego ekspresu Ninja Luxe Café. A dzisiaj krótko o najmniej przyjemnym aspekcie przygotowywania kawy, czyli sprzątaniu. Wiadomym jest, że o sprzęt należy odpowiednio dbać i czyścić go regularnie, nie tylko ze względów potrzeby zachowania technicznej sprawności, ale również ze względu na jakość parzonej kawy. De'Longhi Magnifica Evo Next posiada system automatycznego czyszczenia, który dba o regularne przepłukiwanie dyszy. Odpad po zaparzonej kawie jest zbierany w dedykowanym pojemniku, a ociekająca woda lub kropelki kawy trafiają do tacki ociekowej. W przypadku ekspresu kolbowego, który realizuje znaczną część procesu przygotowywania kawy w sposób manualny, czyszczenie wymaga niemałej liczby dodatkowych ruchów. Podczas mielenia i ubijania kawy łatwo o jej rozsypanie, ponieważ zmielone ziarna oblepiają poszczególne komponenty. Każdorazowo po spienianiu mleka niezbędne jest przetarcie dyszy spieniacza wilgotną ściereczką, a usunięcie tych resztek nie jest wcale łatwe i wymaga szorowania. Spieniacz płuka się automatycznie po zakończeniu pracy, ale podczas tego procesu krople wody i mleka rozchlapują się dookoła ze względu na ciśnienie budujące się w dyszy. Co więcej, po zaparzeniu kawy nie możemy po prostu odwrócić się napięcie i zapomnieć o ekspresie, ponieważ portafilter wymaga opróżnienia i czyszczenia po każdym użyciu. Do tego wytarcie z kawy stempla i kołnierza, no i rzecz jasna wspomniany wcześniej spieniacz, jeżeli weszła kawka z mleczkiem. A swoją drogą tackę ociekową również trzeba opróżniać, tak jak w automacie.